Ach, wyrzuć to.
Co to ma? Przepraszam bardzo.
Widziałeś tego plastikowego flaminga? Ale kicz.
O, no nie wierzę! Ci wszyscy nowi ludzie są głośni i śmiecą i nawet nie witają się z panem Ruziem.
Co jest z nimi nie tak?
Bez obaw, Karmo. Ogarnę ten bałagan. Uwaga! To super wciągacz! O tak! To działa!
Nagrajmy to.
O, co to jest?
To opatentowany przez Kisa Granta.
O nie!
Niedobrze!
Ej, zamyka pan? Hej, co się stało?
A, nie będę już sprzedawać tych ciastek. Oni rujnują całą naszą okolicę.
Zostaw moje ciastka!
Ty zostaw moje!
Knajpka jest od teraz zamknięta. Przykro mi, dzieciaki.
O nie! Musimy coś zrobić!
Chodźcie, mam plan. Kosz na śmieci.
Proszę tutaj! Tutaj! Nie, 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 nie!
Dobra, mamy to.
Mamy wszystko! O, rety!
No nie!
Poddaję się. Ci ludzie zniszczyli całą okolicę. Switch! Już wiem, co zrobić z tymi wszystkimi nowymi ludźmi.
Powiedzieć im o recyklingu?
<laughs> I o to chodzi, Switch. Też byłaś tu nowa, ale zawsze szanowałaś tę okolicę. Od pierwszego dnia. Szukałaś majora, pomagałaś w społecznym centrum. O! A nawet sprzątasz po innych ludziach. Musimy nauczyć te nowo przybyłe osoby, by szanowały to miejsce tak jak ty. Chodź!
No a teraz?
Słuchajcie wszyscy, stop! Hejka! Witajcie wszyscy! To mój dom, to moje miejsce!
Proszę pana, proszę to nagrać!
O tak!
Wiem, że czekacie wszyscy na ciastka, lecz to nie jest cały urok tego miasta.
Przykłady?
W miejskiej radzie jest pani Washington, osoba na czasie, a najlepsze wynalazki tworzy mój brat Kis, gdy prosi żadnych zdjęć, to nie róbcie ich!
Tak jest!
Switch, nasza nowa sąsiadka, doskonały przykład szacunku dla miasta, gdy tak jak ona pięknie postępujesz, tradycje naszej okolicy szanujesz.
Szanujmy ją!
Nie niszczmy jej!
Szanujmy ją! Wspierajmy się! Szanujmy ją!
Ja ciszy chcę!
Szanujmy ją! I żadnych zdjęć!
Tak, brawo! Świetnie!
<clears throat> Przepraszam za moje zachowanie. Poprawię się. Dziękujemy za ciepłe przyjęcie w waszym miasteczku.
Nie ma sprawy.
O, ups, już podnoszę. <laughs>